Dzień dobry, dzień dobry, e, czwarta z hakiem, dzisiaj zaczynamy szybciej niż zwykle, bo personalne od piątej Standardowo jajóweczka, e, później wleci posiak przedtreningowy e, przed nogami, ale to wiadomo na bieżąco No, także poranek dosyć intensywny, e, jest co? Jest Michał, Dawid, Aneta, kolejny Dawid, Agnieszka i później nogi no i wiadomo, potem wracamy i popołudniowa jeszcze akcja z ludźmi. Ale dzisiaj piąteczek piątunio, Więc wieczorek już gdzieś tam spędzimy wspólnie z rodziną. E, a weekend pewnie cały. Króciutka przerwa się należy po siłeczego, w Productions! Dogs, when your dog's underground, catch a rat or catch a straight dog from the pound. If this is Game of Thrones, I ain't far from the crown. And if this it a lot of y'all ain't far from a clown. I fall off the stuff and I ain't far from the ground. Rappers over 16s and that ain't far from the Browns. Delay lay your game, your whole squad out of bounds. I'm too dirty to be washed up, but y'all watered down. I don't floss much, no, but I can see. Oh, so I bossed up. Hey, pork 50 is a cost cut. a one, put the sauce up in beef. Ever since like I gave the pork up, let's eat. Put the metal to your teeth, y'all don't fall. Up. Nice, another number one to chalk up, New York up. Christ, so y'all wanna cross us just because, just because this is torture, extorture and scorch up a rapper trying to tell me give the torch up. Huh. Meth, get everybody gorgeous. Annie, get to this money, daddy, war bucks Take your smart date over, pull the draws up, cigar guts all up in the cloud, putting squad up. Uh, but am I preaching to the choir? Then blow a Kim Cloud like you Speaking to the sky, hold it like a grudge till you bleedin' from the eye. Wings up, Who forever, I believe that I can fly. Uh, but am I preaching to the choir? Then blow a Kim cloud like you're speaking to the sky. Hold it like a grudge till you bleedin' from the eye. Wings up, Who forever, I believe that I can fly. When my first curse turned into a blessing? We burn the silver crown, turned into a weapon, built war. Uh, bitch that's nigga, that shit that I'ma uh, Get you killed through the dog. Uh, uh, found them on the floor, fetal position. Tented. Thought shit was funny, like shit you was saying was ill. Till you made that left turn and shit got real. When it come to rap, you cats got it all wrong. Got a boss today, but can't make a song. If you did half have what you said when you was flapping your jaw, Push them bricks. Fuck is you rapping for, uh, but am I preaching to the choir? Then blow a Kim cloud like you speaking to the sky. Hold it like a grudge till you bleeding from the eye. Wings up, move forever. I believe that I can fly. Uh, but am I preaching to the choir? Then blow a Kim cloud like you.

w treningu brakło słownicy, wyciskania i e, łączonego Przywodziciela z bo gimbal padł z Kubaniec No i to, to już nie jest to samo, wiecie, sprzęty, influencerzy i te sprawy Także już później nie nagrywałem Okej, okay, kolejny posiłeczek, niepotreningowy. Owsianki nie zdążyłem nagrać, za, była za bardzo dobra e, Ziemniak w postaci frytek Kapucha tylko i wyłącznie poszatkowana, ugotowana z solą, bez żadnych jakichś tam bajerów, zasmażek itp. No i wiadomo kurak. 60 białka, 80 węgli, 10 tłuszczy. Wlałem tutaj jakby 10 gram oleju lnianego. W międzyczasie podkaśnik. Mega polecam. Przemek Górczyk zaprosił Pana. z roku. Wracamy na popołudniową sesję. Trzech ludzików i weekend Piątunio Coś pięknego Piątek, piąteczek, piątunio Kolejny dzionek, no dawaj Nie no swój weź marker Synek jest, ja jestem No żona chodź I ciach, I. I.